Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games TV. Ja nazywam się Rafał, a dziś zapraszam Was na materiał o grze Terraformacja Marsa Ekspedycja Ares, czyli gra karciana Terraformacja Marsa. Gra przenosi nas oczywiście do Marsa i my jako korporacja staramy się przeterraformować Marsa, żeby stała się nową Ziemią. Także zobaczcie, jak to prezentuje się na stole, o co chodzi w grze i za chwilę wrócimy i powiem Wam, czy warto się zainteresować tą grą. Zapraszam Was gorąco. Jesteśmy przy stole, więc omówmy zasady gry. Jak widzicie, teraz przedstawię Wam, jak wyglądają zasady z perspektywy Was, czyli gracza. Grę możemy grać od 1 do 4 osób. I jak wygląda przygotowanie? Każdy z graczy otrzyma taką planszetkę zasobów, na której będzie zaznaczał swoje współczynniki produkcyjne oraz współczynniki, które pozwolą mu obniżać koszty budowy. W tych oto takich pojemniczkach, takich miejscach, slotach będziemy umieszczali swoje zdobyte pieniądze, jednostki ciepła oraz jednostki roślinności. Jednostki będą wyrażane zawsze takimi kosteczkami. Złota kostka będzie dawała nam 10, szara 5, a brązowa 1. To nie są jakieś konkretne surowce, tylko po prostu wartości. Każdy z graczy będzie otrzymał również na początku kartę korporacji. Otrzyma dwie, wybierze jedną z nich, a karta korporacji będzie informowała, z jakimi wartościami gracz rozpocznie, z jakimi zasobami oraz jakie dodatkowe premie podczas gry będzie mógł otrzymać. Każdy z graczy otrzyma również 5 kart akcji wyboru i oraz spośród wszystkich kart projektów, które należy dokładnie potasować, otrzymuje 8 kart na rękę. Taką małą planszetkę musimy też przygotować, na której mamy współczynniki terraformacji, czyli tutaj będziemy umieszczali swój znacznik na poziomie 5 i będziemy starali się ten poziom podnosić. Mamy dwa tory poziomu tlenu oraz temperatury. I będziemy starali oczywiście się tą temperaturę podnosić, a na środeczku mamy takich 9 płytek kafli oceanów, które umieszczamy zakryte i one będziemy starali się je odkrywać. W pobliżu planszetki umieszczamy również kafelki wyboru akcji, fazy zakryte. Później pokażę Wam, po co one są. No oczywiście karty trzymamy w pobliżu, w zasobnikach trzymamy zasoby, również takie żetony lasu, które będziemy mogli zdobywać. I w zasadzie możemy przystąpić do rozgrywki. Gracze będą grali szereg rund, zagrywając kartę, którą akcję chcą wykonać. Następnie każdy z graczy będzie wykonywał daną fazę i później będziemy przechodzili do kolejnej, tak aby kiedy zostaną spełnione trzy warunki gry, a tymi warunkami jest to, kiedy poziom terraformacji Marsa osiągnie 14% tutaj tlenu, 8 stopni temperatury i wszystkie 9 płytek oceanu zostanie odkrytych. Gracze będą na początku, to będzie faza planowania i tutaj gracze będą najpierw zagrywali karty. Gracze będą spośród swoich 5 kart akcji Będą wybierali jedną, którą chcą wykonać w danej rundzie. Mamy różne akcje, za chwilę Wam o nich powiem i gracz zagrywa taką kartę zakrytą. Następnie wszyscy gracze, kiedy to zrobią, na 3-4 odkrywamy i sprawdzamy, jaka to jest faza. Kiedy wszyscy gracze zagrają karty, przypuśćmy, gracze zagrali takie karty, odkrywamy takie właśnie kafelki, które zostały zagrane karty. Czyli w tej rundzie będziemy rozpatrywali fazę rozwoju, akcji i produkcji. Tych drugiej i piątej nie będziemy robić. Każdy z graczy po kolei będzie mógł wykonać każdą tą akcję w tym samym czasie. Natomiast osoba, która zagrała kartę i wywołała efekt tej fazy, będzie mogła otrzymać bonus, który znajduje się na dole karty. I jakie to są fazy? Pierwszą fazą jest to faza rozwoju. Faza rozwoju polega na tym, że każdy gracz będzie mógł zagrać jedną zieloną kartę produkcyjną, projektu, przepraszam. Jak to wygląda? Gracze będą mieli na rękach karty projektów. Mamy czerwone, mamy zielone, mamy niebieskie karty projektu. Karta rozwoju dotyczy kart zielonych. Gracz, aby zagrać taką kartę, oczywiście musi zapłacić jej koszt. Koszt wyrażony jest w lewym rogu w wartości w miliony. Gracz musi oczywiście odrzucić te swoje kosteczki. Jeżeli natomiast karta posiada jeszcze jakiś pod spodem warunek, to musimy ten warunek spełnić. Na przykład w tym wypadku gracz na planszetce tutaj musi być odkrytych 6 oceanów. I kiedy gracz zapłaci, umieszcza taką kartę. Te karty będą dawały graczowi możliwość zwiększania swojej produkcji. Czyli jak widzicie, ta karta pozwala mu dobrać jedną kartę, czyli jest czasami jakaś możliwość dodatkowej akcji, czyli na przykład taki piorunek, to wykonujemy ją natychmiast. Następnie w fazie produkcji ta karta będzie produkowała dwie jednostki ciepła, czyli po prostu gracz sobie zaznaczy to na swojej planszetce, że jego poziom produkcji ciepła zwiększył się o 2 do momentu, kiedy ta karta tutaj leży. Niektóre karty projektów będą posiadały takie oto symbole brązowe, ewentualnie takie czarne i żółte gwiazdki. One dają nam informację, że ta karta może być obniżony jej koszt zagrania może być dzięki naszym współczynnikom, które znajdują się tutaj na dole. W zależności jak daleko jesteśmy na tym torze odpowiednich symboli, możemy odpowiednio obniżać o pieniądze zagranie tej karty. Kolejną fazą, którą gracz może wybrać, jest to faza druga, jest to faza budowy. Budowa polega na tym, że gracze będą tutaj mogli zagrywać karty niebieskie albo czerwone. Każdy gracz będzie mógł zagrać jedną czerwoną albo niebieską kartę, a gracz, który zagra taką kartę, może dobrać kartę albo zagrać jeszcze jedną dodatkową niebieską albo czerwoną kartę. Tak jak mówiłem, zagrywamy te karty w bardzo podobny sposób jak zielone. Musimy oczywiście opłacić koszt, jeżeli jest jakiś warunek, musimy go spełnić. Karty czerwone będą to karty, które będą dawały nam akcje natychmiastowe, czy coś będziemy od razu dostawali oraz jego symbole. Natomiast karty niebieskie zazwyczaj będą dawały nam możliwość otrzymywania akcji, które będziemy mogli wykonywać w kolejnej fazie akcji. I te karty oczywiście każdy rząd umieszczamy oddzielnie, tak aby po prostu nam się nie pomieszały. Każdą kolejną kartę będziemy zagrywali w ten oto sposób, aby po prostu była widoczna lewa krawędź karty, która wyznacza nam symbole oraz akcje, które nam ta karta daje. No i dobra, trzecią możliwą fazą w rundzie jest akcje. Faza akcji polega na to, że gracz będzie mógł tutaj aktywować wszystkie jednokrotne akcje z każdej ze swoich zagranych kart i dowolną liczbę akcji standardowych. Czyli gracz będzie mógł aktywować wszystkie akcje, które znajdują się na niebieskich kartach projektu i może je wykorzystać, bądź też nie, to już zależy od gracza, oraz będzie mógł wykonać dowolną ilość kart akcji standardowych, które znajdują się na dole planszetki. Te akcje standardowe polegają na tym, że gracz po prostu zwiększa współczynnik terraformacji Marsa na planszetce i gracz będzie mógł na przykład zalesiać tutaj Marsa, będzie mógł zwiększać jego temperaturę, ewentualnie odkrywać kafelki oceanów. Jeżeli gracz odkrywa kafelek oceanu, odkrywa go i otrzymuje bonus przypisany, który się tutaj znajduje. Za każdym razem, kiedy gracz podnosi temperaturę, bądź też poziom tlenu, ewentualnie odkrywa kafelek oceanu, dostaje jeden punkt współczynnika terraformacji, gdzie to zaznacza na właśnie tym torze. No i dobrze, kolejną fazą, którą gracz może wybrać, jest to faza produkcji. Faza produkcji polega na tym, że gracz będzie otrzymywał zasoby, które daje jego korporacja. Czyli jak widzicie, jeżeli gracz miałby zaznaczone tutaj na przykład na trójce współczynniki ciepła i jednostki roślinności, otrzymuje tyle kosteczek w zależności od tego, ile to jest, czyli 3 jednostki ciepła i 3 jednostki roślinności. Jeżeli chodzi o niebieski, tutaj gracz otrzymuje odpowiednią liczbę kart na rękę, natomiast tutaj gracz będzie mógł otrzymać miliony, czyli gotówkę. No i ostatnią fazą, jaką gracz może wykonać, jest to faza badań. Faza badań polega na tym, że gracze dobierają karty. Jeżeli wszyscy gracze mogą dobrać dwie karty, zachować jedną, natomiast gracz, który zagrał tą kartę, otrzymuje bonus w postaci tego, że może dobrać 3 karty więcej, czyli w sumie 5 i zachować dwie, a nie jedną kartę na ręku. Karty odrzucone zawsze kładziemy obok, kiedy stos talii się wyczerpie, przetasowujemy i tworzymy nowy stos. Kiedy każda wybrana faza w rundzie zostanie rozpatrzona, oczywiście fazy, które zostały niewybrane, oczywiście gracze pomijają, należy karty akcji zostawić. Karty kafelki odwracamy z powrotem na zakryty stronę, a tą kartę gracz nie zabiera. Tą kartę akcji, którą zagrał właśnie w tej rundzie, zostawia, więc to informuje nas, że gracz nie będzie mógł wykonać dwóch takich samych akcji, zagrać dwóch takich samych kart pod rząd. Czyli teraz kolejną kartę Zagrywa w ten oto sposób i później odkrywa, rozpatrujemy i na koniec rundy będzie zabierał tą, która leżała pod spodem, a ta z wierzchu zostaje. I gramy tak do momentu, kiedy spełnimy, tak jak mówiłem, trzy warunki końca gry, czyli wszystkie kafelki na planszy zostaną odkryte, poziom temperatury osiągnie 8 stopni, poziom tlenu 14, wtedy kończymy rozgrywkę i gracze będą otrzymywali punkty. Punkty będziemy dostawali za poziom naszego współczynnika terraformacji, czyli jeżeli mamy na 15, to otrzymujemy 15 punktów. Punkty za żetony lasu, czyli za to, że zalesialiśmy naszego Marsa, zawsze dostajemy sobie taki znacznik lasu i one dają nam punkty. No i za karty, które leżą przed nami, które dają nam punkty. I wtedy po zsumowaniu wygrywa osoba, która tych punktów ma najwięcej. Kochani, Terraformacja Marsa wydana przez wydawnictwo Rebel naprawdę robi wrażenie, jeżeli chodzi o wykonanie gry. Naprawdę w środku mamy fajnie zapełnioną powierzchnię, mamy fajnie posegregowane karty, mamy idealne takie pojemniczki na surowce, na te znaczniki czy też płytki. To jest bardzo dobre, wygodne i szybkie do przygotowania rozgrywki, co bardzo cieszy, co mało kiedy możemy spotkać, jeżeli chodzi o gry karciane. Pozostałe elementy również są wykonane bardzo dobrze. Mamy grubą tekturę, planszetki korporacji są dwuwarstwowe, więc możemy sobie tam umieszczać kosteczki, które nie będą nam się poruszały, a to jest bardzo istotne, żeby po prostu sobie tutaj te znaczniki stały w odpowiednich miejscach, więc to naprawdę wygląda świetnie. Karty na grafiki na kartach są bardzo, bardzo przyjemne, bardzo ładne, więc też jest na czym oko zawiesić. Więc jeżeli chodzi o wykonanie, jest tutaj szósteczka z plusikiem. Natomiast jeżeli chodzi o instrukcję, instrukcja jest bardzo rozległa jak na grę karcianą, ale nie przestraszcie się, bo dzięki temu macie bardzo dokładnie wyjaśniony każdy element w grze. Każda karta jest, karty są bardzo dokładnie opisane, plansza jest bardzo dobrze opisana, każde karty korporacji, to wszystko macie fajnie opisane, pozaznaczane, co jest czym, żeby idealnie wejść właśnie w rozpoczęcie zasad. A zasady są naprawdę bardzo proste, bo mamy tak naprawdę trzy kroki, które znajdują się w każdej rundzie i one są bardzo szybkie, wykonujemy w każdym momencie. Niemniej jednak rozgrywka nie jest taka prosta, jak może się wydawać. Terraformacja Marsa, Ekspedycja Ares jest to gra karciana, która może się niektórym wydawać będzie dużo łatwiejsza niż gra planszowa. I możecie się jednak zmylić, bo tutaj naprawdę trzeba nieźle się pogłówkować, nieźle nakombinować. Naprawdę tutaj gra stawia przed graczem sporo wymagań. Oczywiście nie jest to jak gra planszowa. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli oczekujecie porównania Tej gry do gry planszowej, to muszę Was zawieść, bo niestety Terraformację Marsa, grę planszową grałem bardzo dawno temu i jakoś szczególnie ta gra nam nie podeszła dla nas i tą grą do tej gry do tej pory nie grałem. I kiedy usłyszałem, że będzie wersja karciana, stwierdziłem, kurczę, super. Tamta gra miała to coś, ale jednak nie przyciągnęła mnie tak mocno. Była aż mocno rozbudowana, a oczywiście niektórym ta gra może się tamta się podobać. I stwierdziłem, gra karciana, kurde, super, będzie to wszystko tak skompensowane, będzie szybsze, będzie się lepiej grało. Niemniej jednak troszeczkę się zawiodłem, bo tutaj dalej gra naprawdę się rozciąga w czasie. Naprawdę jak my graliśmy pierwszą rozgrywkę w tą grę, to graliśmy, moi drodzy, półtorej godziny plus tłumaczenie zasad, więc 2 godziny mieliśmy dwuosobowej rozgrywki. Jeżeli chodzi o pełny skład, myślę, że tutaj rozegramy to w 3-3,5 godziny będziemy grali w tą grę, więc jak widzicie, pomimo że jest to gra karciana, wymaga od nas sporo, sporo czasu. Gra jest przeznaczona od 2 do 4 graczy i jeżeli gramy w dwie osoby, myślę, że lepiej grałoby nam się w większym gronie. Dlaczego? W dwie osoby zagrywamy karty, ona wygląda gra dosłownie tak samo, czyli jeżeli gracze zagrywają te karty fazy, może się pojawić tak, że oboje gracze zagrają tą samą fazę i w danej rundzie rozegramy tylko jedną fazę. Kiedy gramy w pełnym składzie, mamy większe prawdopodobieństwo tego, że kilku graczy wybierze inną fazę niż my i rozegramy więcej czynności w swojej rozgrywce, więc raczej bym polecał tę grę w takim 3-4 osobowym składzie. Co najbardziej również bolało mnie w tej grze, to to, że zamiast jakichś kosteczek zasobów, konkretnych zasobów, że mamy miliony, mamy oddzielnie zasoby roślinności czy ciepła, to po prostu mamy kosteczki, które wskazują nam wartości danych rzeczy. Czyli mamy dziesiątki, piątki i jedynki, to musimy sobie rozmieszczać. Nie wiem, czy to jest idealne rozwiązanie. Oczywiście jest jeszcze do tego, można się przyzwyczaić, niemniej jednak wolałbym, żeby po prostu miałbym zielone kosteczki, czy tam czerwone i złote i wtedy bym wiedział, że to dosyć tego. Drugą rzeczą, która bardzo mocno mi w tej grze przeszkadzała, jest to, że mamy masę kart. To jest taka gra niezręczna troszeczkę, jeżeli chodzi o rozgrywkę, bo naprawdę wertujemy te karty, możemy mieć 10 kart albo i więcej na ręku. Oczywiście kończymy rundę z 10, musimy odrzucić. Oczywiście część kart będziemy odrzucać, otrzymywać za to pieniądze, ale cały czas musimy wertować i patrzeć, co tam jest na tej karcie napisane, co ona nam daje. Dodatkowo jeszcze mamy karty fazy na ręku i cały czas mamy tę masę kart na ręku i jest po prostu Mi się to nie podobało. Jakoś po prostu czułem się taki przytłoczony tymi kartami i po prostu wiecznie musiałem. I te wybieranie kart, tak naprawdę, uwierzcie mi, to jest najdłuższy etap tej gry, bo rozpatrywanie każdej fazy jest bardzo szybkie, bo każdy już wie, co ma zrobić, tak? Faza rozwoju, faza akcji, faza produkcji, to jest, wszyscy robią w tym samym czasie, czyli to jest najmniej czasochłonne. Najwięcej czasochłonne jest to, co robimy na ręku, czyli siedzimy, czytamy, a może to, a może tamto, a ta ma te symbole, a kurczę, ta karta potrzebuje 4 symboli nauki. Będę miał? No nie wiem, czy mi to przyjdzie. Ryzykować, zostawić, fajna karta. No i cały czas mamy tutaj dylemat, co odrzucić, co zostawić, a jak zostawimy i nie przyjdzie, no to już zaraz frustracja, musimy jechać i coś kombinować na nowo. Więc ogólnie gra działa, jest fajna. Jeżeli lubiliście grę Terraformacja Marsa, myślę, że również i Wam się ta gra spodoba. Jeżeli nie graliście w Terraformację Marsa, chcecie zobaczyć namiastkę tego, co Was czeka w grze planszowej, śmiało sięgnijcie po to. Natomiast jeżeli szukacie czegoś szybkiego na 40 do godzinki czasu, która nie będzie wymagała mocnego móżdżenia, bo myśleliście, że to takie będzie, no to raczej sobie odpuśćcie. Ja szczerze na razie sobie ją daruję, muszę ochłonąć, może do niej jeszcze wrócę, na razie mam jej dosyć, bardzo mocno mnie przytłoczyła ta gra, więc na razie pasuje, Wam radzę sprawdzić przed zakupem. Także gra Terraformacja, zobaczcie, bo może będzie dla Was idealna. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam Was również na kolejne materiały. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam podobał się materiał. No i oczywiście do zobaczenia. Cześć.